Ile razy myślałeś o tym, by się poddać? Ile razy modliłeś się o to, by twój los się odmienił? Ile razy byłeś na kolanach? Ile razy byłeś słaby i czułeś, że to już koniec? Zawsze masz wybór. Możesz poddać się albo wstać i iść dalej. Nie poddawaj się, skup się i rusz do przodu. Kiedy zdarzy się, że upadniesz, próbuj jeszcze raz, jeszcze i jeszcze. Robisz mały krok do przodu, to trudne, ale jest warte tej walki i wiary w to, że się uda. Jest warte zdobywania, stawania się lepszym. Jest warte nieustającej walki, niepoddawania się. Czy wiesz, że twoje najlepsze momenty w życiu nie są wynikiem najlepszych chwil? Są wynikiem największych porażek, bo podczas nich musisz znaleźć siłę, by wstać. Nie musisz mieć wybitnych umiejętności. Musisz mieć wybitne chęci, by się nie poddać, nie dać za wygraną, nie zaprzestać, nie zatrzymać się i nigdy nie przestawać dążyć do swojego celu. Podnieś głowę wysoko i idź dumnie. I pamiętaj, że jeśli wszystko byłoby takie proste, to każdy mógłby tego dokonać. Wiedz o tym, że to nie będzie łatwe, ale trudny czas minie, nie będzie wiecznie. Nadejdzie, ale i odejdzie. Nie mów, że masz zły dzień. Nie patrz na noc jak na ciemność. Spójrz na nią jak na nowy początek. Upadamy po to, by móc wstać i iść dalej. Pamiętaj o tym każdego dnia. Tu i teraz.